Siema, nagrywamy łyczek za triczek.
Siema.
Dziś obejrzymy 5 trików migacza. Znasz zasady?
Znam zasady.
No to powiedz, jakie są zasady, cwaniaczku.
5 trików, każdy na innej miejscówie. Na każdy 7 prób, na ostatni trik 10.
No, prawidłowo, prawidłowo. No dobra, to zaczynamy.
Co dostaniesz w nagrodę?
Czarną kobrę.
Pierwszy triczek front pop dla migacza.
Z trójki.
Okej, to lecimy na trójeczkę.
No, niech będzie frontside dolly.
Co ja teraz gdzie, tak? Nad ławką, nie?
Następny flip.
Z tamtego kikiera.
No, przedostatni trik, no zgrabik.
Skąd robisz tą zgrawa?
Z czwórki.
Okej. No, nagrywa, cwaniaku.
Banger! Caveman ze śmietnika na twarz! On. To nie na ryj, tylko na deskorolkę. Bez zabijania dzieci.
Migacz, co jest? Kontuzja?
Nie, brzuch mnie napierdala.
Co się wpieprzało przed wyjściem?
Nie się wpieprzało, tylko się nie wysrało.